Często pytacie mnie, czy wykonuję sobie sama zabiegi. Odpowiedź brzmi tak, sama sobie robię zabiegi. Od 16 lat pracuję w zawodzie, a od 14 lat prowadzę własny gabinet medycyny estetycznej. Przez te lata nauczyłam się, że precyzja i wiedza to podstawa, dlatego zawsze podchodzę do tego z pełnym profesjonalizmem. Ale zanim jakikolwiek zabieg wprowadzę do swojej oferty, zawsze testuję go na sobie. To moja złota zasada: traktować innych tak, jak sama chciałabym być traktowana, bo przecież komu miałabym bardziej zaufać niż samej sobie. Jeśli chodzi o okolice oczu, to mój odwieczny kompleks, cienie i dolina łez. A wiecie, że mamy dwa typy problemów pod oczami? Jeden to dolina łez zapadnięta, a drugi taka delikatna poduszeczka. I uwaga, na każdy z tych problemów mamy całkowicie inne rozwiązania. Dlatego ważne jest, żeby podejść do tego indywidualnie i dobrać najlepszy zabieg dla konkretnego przypadku. A jak widzicie, dzisiaj sama sobie ogarniam stymulatory tkankowe. W końcu, jeśli chodzi o mnie, wolę sama przetestować wszystko na sobie, żeby mieć pewność, że zabiegi, które oferuję, są naprawdę skuteczne. Stymulatory tkankowe to prawdziwa rewolucja dla skóry. Działają od środka, pobudzając ją do regeneracji i przywracając młodzieńczą jędrność. Dzięki nim skóra staje się bardziej sprężysta, nawilżona i promienna. Jakby ktoś cofnął czas o kilka dobrych lat. To nie tylko zabieg, to inwestycja w naturalne piękno i pewność siebie, którą widać w każdym spojrzeniu. Jeśli macie jakieś pytania o ten zabieg albo inne, piszcie śmiało w komentarzach. Efekty już wkrótce. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Buziaki!